Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z R L Crafta, czyli Minecrafta, czyli Minecrafta w realnym życiu. Pozbierajmy sobie tutaj troszkę rzeczy. Znalazłem troszeczkę rzeczy, które miałem. Myślę, iż troszeczkę sobie rzeczy nakopiemy jeszcze, bo muszę sobie zrobić shielda kolejnego. No ale muszę znaleźć też... Yy... O, pajączek. Dawaj, expa. Dobra. Tutaj są jakieś rzeczy, tu w ogóle są arbuzy. O! Może motyką? Będzie szybciej? Nie, nic nie dostaję. Czy jeszcze jestem za słaby na arbuzy? W ogóle mam pistony. Yy. Gdzieś tu było żelazo. Ja bym chciał chętnie je wykopać. Yy. Te parę bryłek przepaliłoby się, to moglibyśmy zrobić wiaderko. Na przykład. Tam mamy węg... Żwir. Tam mamy jakiegoś kejwika. A zbierzmy darmowego expa. Jezu! Co to jest? Czemu mi zru... Cześć, Dark Nympha. Idę po swoje rzeczy, nie ma nawet opcji. Oby tam to już znikło. Z węgla mi wyskoczył, no. Skubany. Gdzie są moje rzeczy? Tu powinny być. Przecież tutaj brałem. O, są. Dobra. Wypadł, wypadł. Ja cię, cholero, będę bił, aż kuźwa padniesz. Prędzej czy później.
Prędzej czy później padnie. Nie będzie nim y, ten y, stworek pluł nam w twarz. Co to? Tam jest. Przejdziemy tędy. Niezauważenie. Może jest. O Jezu! Wypadł mnie stąd! Menelu. No. Nie mogę skakać. Dostaniesz motyką. Jaki ty masz, Luju, zasięg? Mam deskę. Dwie. Potrzebuję patyka. Jednego. Daj jednego patyka. Dziękuję.
Tatuś, kiedy wyjdziemy do babci?
Jak Madzia wstanie? Nie tu. Tu. Może to drewniany, ale zawsze jakiś damage. Nimfa, chodź. Idziemy naklepać. Sie kurde. O, tutaj jest. Dobra, mam za domem, muszę pamiętać. Ja chcę moje rzeczy. Gdzie ty jesteś? No, gdzie jesteś? Liżesz rany? Czy tu gdzieś na mnie czekasz? Zróbmy sobie porządek. Co ja tu? To. Na razie to. Z węgla mi wyskoczył skubany. Nie budź jej! No. No. Czy z każdej rudy będzie mi wyskakiwał czopek?
Nie można nic kompletnie wykopać, bo coś ci zaraz wyskoczy na twarz, no. Nic kompletnie. Teraz gdzie to było? Gdzie, gdzie ja tego węgla kopałem? Tu jest tam. Tu jest to żelazo. Gdzie on jest? O, i dostaliśmy żelazo trochę. Czyli to jest gdzieś tutaj. Skoro on się tutaj wziął. Nawet nie wiem, czy to... Nie, to nie jest ta dziura. Kuźwa, nawet węgla normalnego nie można wykopać na spokojnie. Bo jakoś szedłem tędyk. Czy tutaj wszedłem? Hmm. Moi drodzy państwo. To by była dziura. Taka dziura z pełna węgla. Czy może on mi zniszczył to? Tu są bloki, nie. Mam nadzieję, że mi tego nie zniszczył. Ty, no gdzie on? Gdzie te rzeczy są? Tu na pewno nie, to jest tylko węgiel, ale tam miałem tak sporo rzeczy. Pić. Pić, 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 pić. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. To jest tak wkurzające. Normalnie mu... <laughs> Jaka mała. A tutaj!
Dobra. Wykopmy też sobie to mining cztery. No i dobra, szanowni państwo, przepraszam was za małą e, przerwę. Jak widzicie, już jest noc. To chodźmy się przespać, zostawić rzeczy w końcu. E, może... Jezu! Wypadł! Wypadł! Co to jest? Popierdzieliło mi się chodzenie. Jak? Super. No dobra, ale to jest niżej. Tylko co to było? Właśnie... Wypadł. Wiecie co? Ja się prześpię, mimo wszystko. Nie mogę się nawet przespać. Przeklęta Banshee. Czy tam jak to się tam nazywa. No chcę tylko to podnieść. Gdzie ona jest? Gdzie jesteś? Mendo. Drewnianym mieczem cię zaciukam. Gdzie ona jest? Wypadł. To wiesz, gdzie się idzie. W końcu możemy się przespać. Yy, I tak. Yy. Co mi stąd nie jest potrzebne? To mi nie jest potrzebne. To, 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 to. Mm. Za to przydałoby mi się to. Yy. To. Bym sobie też położył. Yy. I tu. Znowu Banshee.
No. Dasz se z siana. Jezu! Ile was tu jest? No. Dostaniesz tabliczką. Mendo. No chodź. Jeszcze raz. Dobra. Wypadł mi stąd. Chyba wszystko, ale jeszcze zejdźmy niżej. Dobra. Mamy tu coś. Tu mamy to. Tu wrzućmy to. Y, tu wrzućmy to. Y, to się da przepalić? Chyba się da. A tu wrzućmy kutaki. A resztę sobie schowajmy do skrzynki. Mm. I tak. To, to, ender perły. To sobie na jedynkę dam. Tak. Tak. To dwójka, to to sobie zostawię, to sobie zostawię do przepalania. To tak, tu sobie zostawię. Myk, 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 myk. I teraz tak. To mi się przyda, to mi się przyda. Co mi się jeszcze przyda stąd? Mm. Kill off.
I chyba tyle. Nitkę sobie... Dobra, zejdźmy niżej. Jak tam przypalanko? Mięsko już zrobione, to wrzućmy to. Myk. Zostawmy może to tu. Tu nic nie ma. Tu i tu. Dobra. Tutaj się przepala żelazo. Teraz znajdźmy. O, tu jakieś X-Speak, super w ogóle. Dalibyśmy sobie w defensywę. Mm, w atak. Mm, gathering. Nawet dwa levele. Yy, mogę? A, jeden poziom mam, dobra. Czyli teoretycznie mamy wszystko, co chciałem. Przydałaby się nimfa. I to żelazo, które znalazłem wtedy. Dziwne, że nie chłodzi, ale mniejsza z tym. Kiedy mam spokój, to nie mogę znaleźć tego żelaza, no. Co? O, jest nimfa. Chodź tu. Noż ty. Mendo. A, tu jest, w lewo od naszego tego głównego wyjścia. Gdzie są moje rzeczy? Do jasnej.
Szedłem tu. Tu. I gdzieś tu. Jest woda. Tu była nimfa. A tu są nasze rzeczy. Przynajmniej część. A tu jest reszta. Czy mamy wszystko? Nie mamy wszystkiego. Weź, a, tu są jeszcze nasze rzeczy. A, ty mnie wtedy ubiłeś. Dawaj expo. Dobra. Maka, paka. Maka. Nie wiem, co to było, ale to zabiłem jakoś. Jakimś cudem. Dobra, mamy wszystko, co to w ogóle jest. Spectral Bolt Charge. Będziecie musieli mi pisać, co takie rzeczy robią. Bo nie wiem. No. Mięsko. Mm. Dawaj skórę. Dobra, chodźmy do naszego domku. Czyli tu. I na... O, tutaj mamy. Nie mogę. E, kopanie. Jeszcze jeden poziom. Ile potrzebuję? Cztery. Czy jeszcze jeden level? Hmm, dobra. Eee, co my tu mamy? Tu mamy dwie sztabki żelaza. Tu niech mi się to przepali. A tu to. Resztę tych rzeczy bym sobie zostawił w skrzyneczce.
Mamy pięć skór, to sobie jeszcze zrobię hełmik. Te rzeczy tutaj zostawimy. No i ludziska, z mojej strony będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się z wami. Cześć, czołem. Na razie i hej.